W piątek marszałek województwa Piotr Całbecki przywiózł do Włocławka dobrą wiadomość prosto z Brukseli.
Udało nam się naprawdę po ciężkich bojach wynegocjować warunki, na jakich będziemy mogli wesprzeć Kujawsko-Pomorski Transport Samochodowy z siedzibą we Włocławku. Kupimy nowy sprzęt, dzięki temu autobusy, więc no, firma zupełnie będzie już inaczej zorganizowana, inaczej też wyglądała.
Prezydent miasta Andrzej Pałucki nie kryje zadowolenia.
Zaakceptowana została koncepcja przebudowy całego zaplecza technicznego MPK i oczywiście budowa punktów szybkiego ładowania i wymiana taboru samochodowego na elektryczny i hybrydowy. Hybrydowy tam gdzieś nie opłaci budować stacji ładowania takich pośrednich, czyli szybkiego ładowania. W efekcie w tym rozdaniu byśmy uzyskali środki, tak jak powiedziałem, na budowę całego zaplecza i przeszkolenie załogi i zakup 61 do 65 autobusów.
Zgodnie z przewidywaniami marszałka, Włocławek dzięki uzyskanym funduszom ma realną szansę stać się sercem Kujaw. Monika Grzanka, Telewizja Kujawy.